No siemacie ludzie, wracamy do naszej gry. Tym razem zajmiemy się optymalizacją naszej trasy. Co mam na myśli optymalizacja? No generalnie dążymy do tego, żeby nasze trasy chodziły płynnie i odbierały cały towar. Na ten moment spróbujemy zrobić drugą nitkę na naszej trasie. Nie mamy jeszcze funduszy prawdopodobnie, żeby zrobić to w całości i odpalić pociąg, ale nasze traski już funkcjonują i zarabiają pieniądze. Zaraz będzie koniec roku, sobie zobaczymy, ile zarobiły. I będziemy chcieli dorobić nową nitkę, co będzie oznaczało, że na ten peron będą musiały już dojeżdżać 4 pociągi. Zarobiliśmy 815 tysięcy przychodu przy 167 tysięcy kosztu. To już jest lepszy wynik. I cały czas przychody będą nam rosnąć, ponieważ mamy już 3 pociągi, które kursują. Tutaj możemy też sobie zobaczyć, ile poszczególny pociąg zarobił w danym roku i w zeszłym roku. Ten z 5 wagonikami zrobił 138 tysięcy, ale on był odpalony w połowie roku, więc tak naprawdę on będzie nam tutaj zarabiał więcej niż tamte. One zrobiły po 250. Jeśli chodzi o optymalizację, to będziemy chcieli, żeby te pociągi wjeżdżały tu płynnie, wyjeżdżały stąd płynnie i żeby traski się nie przecinały. A zatem to, co zrobimy na początek na pewno, to będzie drugi peron, który będzie odbierał nam towary tutaj, żeby pociągi mogły jednocześnie wjeżdżać na dwa tory. Żeby to zapewnić, będziemy musieli trochę tor objazdowy poprowadzić dookoła. Tak jak mówiłem, no, przychody już są troszkę większe. One nam zapewnią taki luksus jak trochę droższe budowanie, czyli między innymi po polach już nie jest takim bólem serca, jak było do tej pory. To, co teraz robię, to robię traskę, która będzie docelowo trasą wyjazdową, a ten tor zamienimy w drugi peron, żeby dwa pociągi naraz mogły tutaj wjeżdżać. Jeśli jest za duży ruch, można to w dość łatwy sposób zrobić, pod warunkiem, że mamy na to miejsce. Tak samo jest z odbiorem towarów. Z odbiorem towarów to jest rzadsza sytuacja, zwłaszcza na początku gry, bo tutaj zwykle jeden peron po prostu wystarczy. Ale też jest możliwe taki podwójny na starcie.
Tutaj będziemy jechać po zboczu. Tutaj tego nie widać akurat pod tym kątem, ale czasami umożliwia nam gra zrobienie takiego poprowadzenia toru. On tu jest teraz pionowa ścianka między tymi torami. Tutaj nie można by przejechać między nimi, ponieważ to jest wyżej niż to. To też budowa takiego toru troszkę więcej kosztuje, ale to się też często przydaje na przykład przy wodzie. Tu byśmy mogli poprowadzić tor w tę stronę, nie podnosząc tej wody. To jest po prostu takie sztuczne podniesienie, się robi taka mała skarpa. Minusem tutaj jest to, że nie możemy, to co mówiłem w poprzednim odcinku którymś, że nie możemy pojechać w dół po skosie. Skosy działają tutaj trochę inaczej w tej grze niż proste linie. Co będziemy tu chcieli zrobić? Tu na pewno będziemy chcieli zrobić tunel, żeby wracające pociągi na tej trasie nie musiały przecinać tutaj tego toru. Jeszcze nie wiem dokładnie, jak to poprowadzimy. Na pewno będziemy chcieli tutaj zrobić tunel. Od razu się do tego... A nie, tego nie zrobimy. Błąd zrobiłem. Ponieważ on potrzebuje jednego rozpędu, żeby przez to przejechać. Spróbujemy zrobić tutaj. On tu powinien móc wyjechać w tym miejscu. Czyli tutaj będzie powrót pociągu i on będzie sobie wyjeżdżał tutaj. Oczywiście źle zrobiłem. Też nie z tej strony. Okej, dobra, trochę dużo pieniędzy poszło. Tu nie zrobię, bo tutaj nie zdążę zakręcić, ale mogę zrobić tutaj ten tunelik. Czy on będzie wyglądał tak? Nie mamy jeszcze... No, sprzeniewierzyłem trochę pieniędzy. Tutaj będziemy musieli zjechać na dół. Być może ten hangar trochę przesuniemy. Tu byśmy zrobili dojazdówkę w tę stronę. A hangar postawili gdzieś tu.
Tej górki no, można by już ją ściąć, ale w sumie i tak trzeba będzie ją ściąć, żeby ten hangar tu postawić. Ja zetnę tą górę. Może można sobie zobaczyć, ile to będzie kosztowało. Okej. Już wiem, jak to zrobimy. Czyli tu zrobimy... Tylko tu trzeba będzie ten zjazd jeszcze jakoś zrobić. Może to się uda. Tak, tu, tu, tu i tu. Dobra, jesteśmy na minusie. Moglibyśmy zrobić borrow, borrow. No tutaj właśnie wydaje się, że można tu dojechać, ale nie można, bo to jest wyżej. Czyli zrobimy sobie tak. Weźmiemy to borrow, borrow, żeby nas nie wstrzymywało w naszej żądzy rozbudowy. Czyli tu byśmy już mieli powrót dla tamtego pociągu, tam w pizdu se pojedzie. Ale my sobie pojedziemy też tutaj. I to będzie powrót również dla tych. Ten hangar sobie rozwalimy. Nie będzie nam potrzebny. My go sobie zrobimy tutaj, w tę mańkę. Ok, teraz powinno działać. Dobra, i teraz my sobie od razu odpalimy, żeby ten powrót był dla wszystkich dostępny, żebyśmy mogli podziałać trochę przy stacji. Czyli tak, tutaj sobie zniszczymy to, zbuldożerujemy. A, chyba za blisko to chyba postawiłem. Dobra, czyli teraz w teorii mamy powrót zapewniony dla wszystkich, więc sobie to rozwalamy. Ten tor sobie zostawimy. Zaraz pokażę, do czego nam będzie służył. To nam nie będzie potrzebne i to nam już w całości też nie będzie potrzebne.
Możemy trochę kaski sobie za tory odzyskać w ten sposób. No tu oczywiście zaraz światła będą potrzebne. Nawet możemy od razu je wstawić. Na pewno przed zjazdem. Tu na pewno przed zjazdem. Tu. Przed hangarem i po hangarze. O, dość gęsto je tutaj porobimy. No ale tutaj jadą na pusto, więc one nie powinny mieć problemów, nawet jak się zatrzymają. I tak, tu na pewno będzie zmieniony kierunek torów. Zrobimy dwie dojazdówki, jedną dla jednych, drugą dla drugich. Wtedy one nie będą się ze sobą w ogóle krzyżować i będą mogły ze sobą tutaj ładnie współdziałać i sobie nawzajem nie przeszkadzać. Czyli tak, robimy drugi peron. Tak samo robimy na nim światełka. Tu sobie zrobimy możliwość zjazdu do tego hangaru. Ewentualnie tu będą mogły się jeszcze przeciąć, ale ten hangar my tutaj potrzebujemy na końcu trasy. I powiem więcej, tu teraz odetniemy możliwość wjechania na ten tor. Ewentualnie możemy jeszcze zrobić tak, żeby mogły wjechać również na inny peron, zarówno te, jak i tamte. Po prostu, który będzie potrzebował, jakby dwa jechały z jednego kierunku, też będą mogły sobie tutaj wjechać. I to jest to, czyli oddzielna dojazdówka, wspólny wyjazd. Może sobie tu damy jeszcze jedne światełka przed tym. No nie jest to idealne miejsce na światła, ale może trochę pomogą. No dobra, i teraz tutaj mamy na końcu, tuż przed rozjazdem mamy hangar, więc też nie powinno być fuck-upów ze zjeżdżaniem do nie tych hangarów, do których mają. I teraz, co my teraz zrobimy? Pojedziemy dalej, zrobimy podwójną nitkę tutaj. Co prawda tu jest dość mała produkcja, ale tutaj powalczymy trochę o ten rating. I puścimy dwa pociągi również na tej trasie. Może nam się uda podwyższyć tą produkcję. Może też skrócimy, może też będą 2 po 3.
My też myślimy o przyszłości. Tego typu przejazdy jest szansa, że będziemy coś wozić w drugą stronę również z towarami. No tu byłby ewentualnie podjazd, jeśli tu byśmy dołączyli, więc to by było niekorzystne, chyba żeby go nie było. Na przykład byśmy wystartowali jakoś trochę wyżej. No tu raczej nie mamy z czym. Raczej byśmy wozili stal. Chociaż to w sumie za dużo też nie ma. W międzyczasie minął nam kolejny rok. Tu już mamy 1 100 000. Więc już jest przyzwoicie. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy będziemy tutaj coś wozić. Może tą stal będziemy wozić do tego miejsca i stąd goodsy. Albo wieś tutaj i stąd goodsy. Więc tutaj być może ta traska nam się jeszcze przyda do innych towarów w drugą stronę. Z tego względu jest tunel, a nie most. Mógłby to być most, ale zasadniczo przy tych ustawieniach ciężkich wagonów tunele są lepsze do tego. Z tego względu, że na most trzeba najpierw wjechać pod górę, a dopiero potem z niego zjechać. A tutaj mamy szansę się rozpędzić z towarem i siłą rozpędu podjechać pod to. Więc tutaj jest mniejsza szansa zatoru przez to. Jakby on tutaj jechał sobie powoli, potem się zaczął wtaczać na most, no to by mógł się na tym zatrzymać. Tego byśmy woleli uniknąć. Dobra, i teraz tutaj mamy pytanko, czy my zrobimy tutaj tunel. On kosztuje 627 tysięcy, bo musielibyśmy obniżyć chyba heks z wodą. To jest absolutnie niedopuszczalne. Pytanie, czy byśmy mogli ten tutaj podnieść. Nie, nie moglibyśmy już tego podnieść niestety. I zrobić tutaj tunel dłuższy. To nam się nie uda. Tutaj 525 tysięcy z tego tunelu to jest koszt obniżenia tego jednego różka. Więc to nam odpada. Z drugiej strony na ten moment jedziemy tu na pusto, więc można by się zastanowić, czy by jednak nie podjechać trochę pod tą górę. Alternatywnie moglibyśmy podjechać z drugiej strony, ale tutaj też mamy już stok, więc też trzeba by go tutaj zerżnąć. Więc tu mamy dość duże koszty. Także jest decyzja do podjęcia.
Tu jesteśmy z tej strony. My sobie podjedziemy pod górę. Trudno. Może tak musi być. Kto wie jeszcze, jak my poprowadzimy trasy z miast, bo też będziemy finalnie połączymy te dwa miasta, żeby pokazać też przewóz ludzi. Pytanie, czy to ma wpływ na naszą decyzję. No trudno na razie tutaj to określić. Trzeba by tutaj głębszą analizę przeprowadzić. Pojedziemy sobie tu boczkiem. Tamtą stroną. I tutaj trzeba to będzie prawdopodobnie zerżnąć 130 tysięcy, tak, bo to wymagało ścięcia tego stoku. I tu jeszcze kolejne kawałki. I teraz tak. Tutaj zmienimy ruch na lewostronny, żeby po prostu te traski nam się już tutaj też nie krzyżowały. To będzie dość łatwe. To będzie droga powrotna, a to będzie droga tam. Tylko teraz tutaj światła trzeba usunąć buldożerem. Teraz tu mamy powrót, tu mamy powrót, a tu mamy dojazd. I to już nam powinno działać. Za chwilę światła podostawiamy. I ten powrót my sobie zrobimy z tamtej strony, więc on by mógł jechać już nawet tędy. Jakoś tu, jakoś tu. I ten hangar trzeba będzie teraz przestawić. Tu będzie podwójny podjazd, niestety. Tego nie poradzimy na to. I ten hangarek sobie walniemy tu przed podjazdem. Gdybyśmy tak zrobili, to pociąg za każdym razem zjeżdżałby do hangaru, co też jest interesującą opcją do sprawdzenia.
Ja może tak zostawię. Ostatnio było w komentarzach, żeby tego spróbować. W międzyczasie zrobimy sobie coś takiego. Wyślemy go do hangaru, czyli tu. Jeszcze ostatni raz, żeby go przyspieszyć i odłączymy sobie od niego już ten jeden albo nawet dwa wagony. I teraz tak, ponieważ on tu był na stacji, kazaliśmy mu zjechać, to on ciągle będzie tu wracał, żeby załadować. Moglibyśmy zrobić skipa, żeby ruszył dalej, ale on w sumie i tak już jest pełny, więc on i tak nam już ruszy dalej. A, i tutaj troszkę jest mały fakapik. Bo ja muszę od razu puścić drugi pociąg, żeby te wagony, które tu są, nam się nie zmarnowały. Na szczęście w międzyczasie zarobiliśmy hajsiwa i stać nas na to. Tu już jest trochę węgla nawet załadowane. Jeszcze dołożymy mu koala. I teraz rozkazy to sobie weźmiemy od... Aha, teraz już nie wiem, który jest który. Więc nie chcę złych kliknąć. Dobra, jedź pan tu. Tu trzeba szybko teraz działać, żeby pociąg miał w ogóle powrót. Dobra, ten wyruszył. Teraz musimy szybko wywalić ten hangar i dać tu dojazd. Ok. I teraz nic się nie powinno złego stać. On zjeżdża do hangaru, bo nie ma dokąd jechać. Za chwilę już się ogarnie, bo będzie wiedział, że te tory się pojawiły. I teraz szybko tutaj jeszcze trzeba powstawiać światła, skoro mamy już dwa pociągi. To na całej długości by się przydały. Minusem tuneli teraz jest to, że w nich nie możemy świateł stawiać, więc tam mogą się robić pewne drobne zatory. Więc długie tunele będą nam powodowały to, że mogą się robić zatory. Krótkie tunele nie powinny, no bo i tak tak gęsto świateł nie stawiamy. To w sumie na wyjeździe, no to tutaj postawimy gęściej, żeby tutaj się nigdy nie zatrzymał.
No i dobra jest. Dwa pociągi będą śmigać. Repay, repay. No dobra. O, pojawił nam się nowy pociąg, idealny moment, ponieważ nie wiedzieliśmy, o czym mówić. Tutaj mamy opcję na, tu trzeba szybko kliknąć, bo inaczej nam zniknie, na testowanie nowego pociągu. Nowe pociągi są zwykle lepsze, nie zawsze, więc trzeba też popatrzeć na parametry. Nowe pociągi mają na początku bardzo słabą niezawodność, więc one się będą często psuły. W zamian za to mamy po prostu szybciej lepsze pociągi. One z czasem stają się coraz bardziej niezawodne, aż w końcu już zupełnie niezawodne. Kiedy one się robią stare, znowu się stają z powrotem zawodne, więc tutaj będziemy musieli zadbać o to, żeby tabor wymieniać, no, powiedzmy, że regularnie. Nie często, ale regularnie. No dobra, i teraz mamy tak, mamy dwa perony, właśnie mamy sytuację, w której ten pociąg mógłby już wjechać na ten drugi peron. No, zdecydował się zjechać na zajezdnię. Gdyby tego nie zrobił, to miałby tutaj, nie musiałby się zatrzymywać i jednocześnie dwa pociągi by były obsługiwane. Przy tej ilości to w zupełności wystarcza. Dwa są na tej trasie, dwa są na tej trasie. I tu liczymy mocno, że wzrośnie nam ta produkcja i że te pociągi z trzema wagonikami będą nam po prostu zarabiać. Dobra, to chyba będzie tyle na ten filmik. Oczywiście dobrym zwyczajem repay na fulla, sposób sprawdzony na koniec odcinka i do zobaczenia w następnym. Yo!